Cześć! Witajcie w pierwszym moim i w pierwszym chyba takim na YouTubie vlogmasie, w którym będę robiła różne ciekawe rzeczy, ale głównie takie craftowe. Jestem Kinga, prowadzę Instagram Papierki i właśnie tymi papierkowymi rzeczami chciałabym Was w jakiś sposób zarazić. Będąc dzieckiem zawsze chciałam mieć jakiś super wypasiony kalendarz adwentowy, ale za moich czasów to były po prostu czekoladopodobne figurki wylane na formę w po prostu słodkim kalendarzu. Ja postanowiłam sobie, że dzieciaki w mojej rodzinie będą mieć fan z przygotowań do świąt i właśnie dlatego postanowiłam przygotować dla nich co roku kalendarze adwentowe. W tym roku chcę Wam pokazać to, co kupiłam. Kupiłam trzy różne wersje. Pierwsza z nich to taka najmniej zaawansowana, to są kolorowanki i różne zadania. Druga to, jak widzicie, takie większe niż ta moja koperta, adwentowe zadanka. One się powielają. Oraz trzecia, czyli rodzinny kalendarz adwentowy, który jest specjalnie wydrukowany i wygląda też na taki bardziej fancy. No i jego będziemy używać. Później chcę Wam pokazać coś, czego będę potrzebowała do oznaczenia kopert. To są wydrukowane z Freepika kalendarze adwentowe, które bardzo fajnie działają i wydrukowałam je na specjalnym papierze z naklejkami. Zaczynamy nasz kalendarz. Tak to sobie wymyśliłam, że w tym roku będzie miał formę różnych kopert. Koperty wydrukowałam również z Freepika i link, jeżeli go odnajdę, to też go dostaniecie pod filmem. No i oczywiście, żeby te koperty pasowały nam do, do zawartości, to trzeba je dopasować. Zrobiłam dwie próby, powiększyłam na tyle, żeby zmieściło się na kartce A cztery. No i też najważniejsze, żeby, żeby można było je zmieścić, żeby były dobre rozmiarowo. Przycinamy koperty, to jest długotrwały i bardzo wymagający precyzji proces. Starałam się to robić gilotyną, ale z tego zrezygnowałam, więc spinam kilka kartek i wycinam za pomocą nożyczek nasze koperty.
Sam proces wycinania trochę trwał, ale myślę, że to widać, dlatego jest tutaj tryb poklatkowy. To samo było w przypadku ich składania. Próbowałam używać zarówno linijki, jak i właśnie tej gilotyny. Próbowałam na różne sposoby znaleźć najlepszy, taki, który da mi najładniejszą kopertę, a skończyło się i tak na tym, że składałam je ręcznie i ewentualnie rogi zaginałam właśnie tą linijką. Wtedy, kiedy już ten proces, że tak powiem, został zakończony, można było przejść do części kolejnej. Kiedy już udało mi się złożyć wszystkie koperty i skleić je specjalną taśmą do zdjęć, którą można kupić w Action, no to trzeba te koperty czymś wypełnić i jakoś je oznaczyć. I tutaj też pozwólcie, że w przyspieszeniu, bo zajęło mi to strasznie dużo czasu, pokażę Wam, jak rozcinam numerki. Myślałam, że wytnę je bardziej precyzyjnie, ale okazało się, że to zajęłoby mi jeszcze więcej czasu, dlatego starałam się możliwie z takim samym zapasem białej kartki odcinać poszczególne numery i przyklejać je w koperty. Jak widać, poszło mi to całkiem, całkiem sprawnie. A teraz kolejna rzecz, czyli wypełnienie tych kopert. I te koperty wypełniam wcześniej pokazywanym Wam rodzinnym kalendarzem adwentowym, do którego linka znajdziecie też w opisie filmu. I ten kalendarz po wypełnieniu, czy też jego założenie jest takie, że jest otwarty, tak żeby rodzice mogli ewentualnie podmieniać aktywności albo wrzucać swoje. Ten kalendarz miał też kilka kart do wpisania własnych zadań. W każdym razie zależało mi na tym, żeby ten kalendarz był możliwie elastyczny. I tak jak nam się to udało już złożyć i powkładać wszystkie, wszystkie karteczki, to resztę też oczywiście zostawiłam. Założenie jest takie, że wykorzystają przygotowane przeze mnie w zeszłym roku takie mini klamerki i na tych klamerkach powieszą sobie je na sznureczku i dzięki temu będą mogli mogli, bo to są trzy dziewczynki i jeden chłopczyk, będą sobie mogli odkrywać ten kalendarz adwentowy wspólnie z rodzicami i cieszyć się przygotowaniami do świąt. Wszystkie linki do rzeczy, które znalazłam i użyłam, macie w opisie. Bardzo Wam dziękuję za to, że jestem tutaj. Jeżeli Wam się podoba i czekacie na więcej, to dajcie łapkę w górę albo jakiś komentarz. To wszystko jest dla mnie nowe, więc nie ukrywam, że mam swego rodzaju tremę. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrwam do końca tego vlogmasa. Miłego wieczoru, dnia. Trzymajcie się. Do zobaczenia.